Hej, witam was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Pozdrawiam was serdecznie. I co, zapraszam do łapkowania, komentowania, jeżeli macie ochotę, subskrybowania, wspierania. I, i co, lecimy powolutku z temacikiem. A temacikiem dzisiaj jest takie coś. Pokażę wam kiedy, co kiedyś udało mi się uratować. Uratować. Tu jest tylko uszkodzone delikatnie. Tu jest na takie śruby było. To jest takie, nie wiem jak to nazwać, jest bardzo fajne, bardzo piękne. Nawet nie wiem co to jest za yy, metal, nawet nie dowiadywałem się. Patrzcie, jak to się pięknie prezentuje. Jakiś czas temu, jeszcze jak nie nagrywałem, yy, udało mi się to urata- uratować. To jest jakieś inicjały, nawet nie sprawdzałem, kto to może być. Prezentuje się bardzo ładnie. No i też ładnie troszeczkę waży. Sobie to zważymy, ale to nie pójdzie na, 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 na jak to się mówi, na e, złom. To już na pewno nie. To już tam jest trochę czasu, już to u mnie jest. Teraz zaczynam wszystko sobie sprzątać i to akurat właśnie wyciągam sobie z różnych takich moich tam skrzynek różnych z takimi rzeczami, które naprawdę i to jest w miarę ciężkawe, może nie jestem, ale wagę taką w miarę mam. Z pół kilograma, no pięćset pięćdziesiąt gramów. Nawet nie wiem, gdzieś to, ale jest ciężkawe. Więc to nie jest jak aluminium czy coś, tylko chyba nawet nie jest aluminium, a mniejsza z tym, mniejsza z tym. I tak nieważne, bo i tak to nie będzie sprzedane e, na złom. Jak już to sobie to wyczyszczę i może to pójdzie we internet. Wolę to sprzedać za dobre pieniądze, niż sprzedać to za kilka, za pięć czy cztery złote za kilogram, no nie? Jest bardzo fajne, podoba mi się. Jest troszeczkę takie widać, ale to nie znaczy, że nie jest fajne. O, muszę trochę po, powyczyszczać. No i tak się Takie coś odzyskałem, to już kupę czasu jest u mnie, u któryś rok, nie pamiętam kiedy to było, ale sporo czasu to jest u mnie, więc nawet tego nie próbowałem sprzedawać, bo to bez sensu, to jest fajna, fajna rzecz, można, a przeważnie jak ktoś będzie chciał, tu zobaczcie, ma takie, takie, takie inicjały jakieś, o, takie inicjały jakieś, no i tu jakiś, nie wiem, ale to takie ma właśnie jakieś inicjały, może to coś ważne, może nieważne. Ale jest fajnie się prezentuje, ciężkawe jest. Widzieliście pięćset, ponad pięćset gramów, no i mi się to podoba. Co sądzicie o odzyskanym tym? Może się ktoś znajdzie, może ktoś to będzie chciał kupić, to fajnie by to sprzedać. I co, piszcie w komentarzach. Mi się na przykład podoba. Na pewno to będę próbował gdzieś tam wystawić. I na pewno to sprzedać za lepsze pieniądze niż za, ki za kilogram czegoś tam w skupie, tak? Bo nie wszystko musi trafiać do skupu, jak jest fajnie się prezentuje, nie? Tu ma takie właśnie te in właśnie inicjały, to musiał posprawdzać. Napiszcie, co sądzicie. Może ktoś się gdzieś tam znajdzie z takim czymś, to fajnie. Wystawię to, myślę, na jakiejś stronie. Spróbuję tego O L X-a jeszcze ogarnąć całego z tym wszystkim. Trzymajcie się. Do następnego, koleżanko i kolego. Taki dzisiaj będzie króciutki filmik, ale myślę, że będzie fajny. Ja się cieszę, że to uratowałem jakiś czas temu, bo już może tego śladu nie było.